In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Legend of Skyrim, nie, Elder Scrolls Legend of Skyrim, czy jak to, nie, tam była Legend, zaraz, nie, to było Legend of Grimrock, tu jest po prostu Skyrim, widzicie, już mi się myli na początku, ale wstyd. Kontynuujemy obecnie questy dla Mrocznego Bractwa, oj, co ja kliknąłem? Kontynuujemy questy dla Mrocznego Bractwa. W ostatnim odcinku, znaczy w ostatnim odcinku, w sumie w komentarzach, czemu tu leżą tarcze? Czy ja tu kogoś zabiłem? W komentarzach pod ostatnim odcinkiem widziałem, że wielu z was pisało na temat tego, żebym wrócił.
W sprawie zlecenia, prawda? Posłuchaj. W gospodzie Zmrożone Palenisko w zimowej twierdzy znajduje się pewien nieuważny mag.
Zaraz.
Ma zginąć. To złoto powinno wystarczyć.
Aha. No dobra. Tak jak mówię, w komentarzach pod ostatnim filmikiem pisaliście, że chcecie, żebym wrócił do questów. O kurczę, nie wiem, jak oni się już nazywali. Zaraz wam powiem, co to było. O, to, bez słów, żebym z Mercerem Freyem, żebym zobaczył, czy quest się odbugował, bo tam miałem pewien problem. Nie ma sprawy, bardzo chętnie do tego wrócę. Natomiast pozwólcie mi chociaż skończyć teraz co ten. Dla Mrocznego Bractwa, a potem możemy tutaj dalej próbować. W ogóle gdzie ja mam iść, bo może idę z buta tutaj, no właśnie, jest gdzieś daleko, daleko. Hen, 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 ho, ho, ho. Jak miał tam iść z buta, to bym i w tym odcinku tam nie zaszedł. Tak więc znacznik, zimowa twierdza, skaku, skaku. Kurczę, wybijać zimową twierdzę dla Mrocznego Bractwa, że to już trochę lipa. No ale cóż, coś wykombinujemy. Nie jest tutaj?
Moim obowiązkiem jest służba.
Aha, to jest mag, tak? W ogóle nie wygląda jak mag.
Słuchaj, jestem zajęty. Idź pomęczyć kogoś innego. Słuchaj, jestem zajęty.
Dobra.
Idź pomęczyć kogoś innego.
Nie ma sprawy. Jakiego go mogę zabić, żeby to zrobić po cichu?
Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj znak.
Potrzebuję, żebyś się odwrócił.
Jeśli chcesz coś załatwić w akademii, możesz tu zostać.
No, nic ciekawego.
Utrzymujemy się głównie dzięki niej.
Teraz mam pomysł. Czy jak dam mu wiadro na głowę, bo wiem, że był taki bajer w Skyrimie.
Uważaj, co robisz.
Ciekawe, czy to już naprawili. Opie, masz. Widzisz? Nie widzisz? Aha. Dobra, teraz mógłbym po cichu zabić tamtego kolesia.
Zobaczymy, czy się uda. Na wszelki wypadek zrobię save'a. Bo nie wiem, czy chcę tu zrobić rozpierduchę. <laughs> No, panie, save'uj. Dziękuję bardzo. Łuka.
W porządku.
Nie powinno się.
Ratunku! Mordują!
Wcale nie.
Uważaj, co robisz. W przeciwieństwie do niektórych mieszkańców, nie mam nic przeciwko Akademii i przybyszom.
Nic nie widzieli. O fuck.
O, co się stało?
Wypił za dużo i się przewrócił, nie widzisz? <laughs> Jestem nieuchwytny. <laughs> Dobra, mroczne. A to zrobiłem. I to jest nowy quest. Wróćcie do matki. Dobra, wiecie, to na razie chcę takie... Tutaj? A no tak, bo ja tam mam przecież teraz tą swoją siedzibę. No kurde, zapomniałem. Na razie porobię, tak jak mówiłem, te questy dla Mrocznego Bractwa. Potem zrobię to z Freyem. Smoku? Słyszę, ale nie widzę, no trudno. Jakieś koty, olać koty. Co to jest? To jest jakieś wejście sekretne. Hehe. A no tak, bo ja tam płaciłem, żeby... O właśnie, zobaczymy teraz, jak wygląda w ogóle Mroczne Bractwo po tym remoncie, za który wybuliłem mu gruby hajs. A, niewiele lepiej. O, ale Lidia z psem teraz weszli ze mną.
Może przyrządzę potaż le magnifique? Hmm?
Ha, ha, ha.
Wciąż tu jesteś? W czym problem? Nie jesteś sobie w stanie poradzić z moimi zadaniami?
Tak. Czym mogę? Jak sobie życzysz?
Tajemniczony, aha, czyli nowi, tak?
Jak mają się sprawy, słuchaczu?
Tortury? Wow!
Ty nie możesz mi tego zrobić.
Chcesz się założyć? O, zwłoki Cycero tu przynieśli. Bez głowy, a gdzie jego głowa? Nad kominkiem? Nie. Dziwne. Dobra, zdychajcie tu. Idę stąd, bo ktoś pomyśli jeszcze, że pornole oglądam. To prawda, na słuchawkach siedzę, no ale... Przybywam.
Kolejne dziecko pomodliło się do swej matki.
Okej.
Porozmawiaj ze spiskującym sługą w twierdzy w Markarcie. Przyjmij jego złoto, a potem zabij cel. Tak zaczyna się kontrakt krwią spisany.
Aha, okej.
Dobra, też wiecie, to tak się zastanawiam, czy to nie jest tak po prostu, że ciągle te questy będą się powtarzać od tej mrocznej matki i tak dalej, i tak dalej, i tak do końca. Czy raczej właśnie w nieskończoność. Może rzeczywiście zrobimy quest od Mercera Freya, czy jak to tam było. A więc mam się z nim spotkać, w porządku. Który to był quest? To nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to. Tutaj, dobra, jaskinia Poronie. Co? W pobliżu są wrogowie? Gdzie? Smokuś. No, w pobliżu jak cholera. Gdzie jest smokogrzmot? Złaś. Szpanie. Na szczęście jest na tyle głupi, że włazi do mnie. Albo i nie. Złaś! Żartowałem, nie jesteś głupi, złaś! Nie obrażaj się! Ciężki pancerz wzrasta, hell yeah. Ej, to... Gdzie jest moje HP? Okej. Dawno nie walczyłem ze smokiem, mam nauczkę. <laughs> Dobrze, akurat był quick save, jak wychodziłem z sanktuarium. Dobra, rozumiem, że teraz nie mogę tej szybkiej podróży zrobić, tak? O, w pobliżu są wrogowie, dobra. Czy krótko mówiąc trzeba zabić smoka. Smokogrzmot jest tu. O, smok jest tam. Nie, tu smok jest tu! O! Dzień dobry panu. Kurde. No kurde, jaki zes. Gdzie nie leci? Wracaj tu, oszuście! Ja cię smoko grzmotnąłem. Gdzie mi tu?
Giń, smoku!
Aj, dobiłem dziada.
Teraz ci odpłacę!
Nie żyjesz.
Hehehe. To. Smoczy kości już nawet nie podnoszę, bo na diabła mi. O, jeszcze troll przyszedł. Czekaj, czekaj, bo ja muszę nieugiętną siłę, bo potem znowu będę smoków z nosa sobie strzelał. O, troll zranił ludzi. O, nawet nie zdążyłem czasnąć nikogo. Rubin!
Czym mogę ci służyć?
Chłonąłem dużo smoka, okej. I teraz tak, tutaj. Nie wiem, czy ktoś, nie było tak, że jakiś czas temu ktoś mi nie mówił, że muszę Lidii powiedzieć papa, bo inaczej Frey nie chce się ze mną bawić. Będę musiał to sprawdzić. W międzyczasie mam iść tam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ja idziesz tam z psem. Gdzieś tam są. Kto tu jest? Trolle.
Fus?
Kurde, zupdate'owali Trundla i teraz wszyscy wszędzie Trundla widzę. Masakra. O, finisher! I trollu. Gdzie twoja maczuga? Nawet go nie przeszukuję, bo po cholerę. Przez chwilę mi się dało, że tam widziałem jeszcze jedną kropkę. Gdzie jest Lidia? O, biegnie. Już się wystraszyłem, że coś jej się stało. Oho, to by było straszne. Mielibyśmy traumę z tego powodu, prawda? Patataj, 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 taj, taj, patataj, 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 taj, taj. Frey, gdzie? O, widzę go. Chodźmy.
Dobrze, w końcu jesteś.
Oczywiście.
Zbadałem ruiny i jestem pewien, że Karliach wciąż jest w środku.
Okej.
Nie, znalazłem jej konia. Nie martw się, śpieszmy się. Chcę złapać ją w środku, dopóki jej uwagę zaprząta coś innego. Przepraszam. Ty prowadzisz, ja podążam za tobą. Czy to... Pamiętaj tylko, by mieć oczy otwarte. Ostatnią rzeczą, której potrzebujemy, to wpaść w pułapkę i ostrzec ją, że tu jesteśmy. Miej w pogotowiu broń. Jestem pewien, że Karliach wie, że tu jesteśmy.
Chodź. Idziesz? Gościu. Bo się pogniewamy. Może tu muszę wejść, on sam pójdzie ze mną. Wymaga klucza. Chyba idzie.
Gdzie go wcięło? Chodź, głąbie. Nie rób kółek, kurde, tylko chodź na dół. No, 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 tak, dobrze kminisz. I teraz schodkami na dół. Tu, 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 tu. Dobra, coś idzie. No, gówno, prawda. Ty, bo jak cię piznę w ten twój głupi łeb.
Musisz się wciąż zatrzymywać?
Ja? Chodź.
Chodźmy. Chcę zobaczyć jej głowę nad swoim kominkiem.
To za debil. Chodź. No, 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 dobrze, po schodkach, tak jest. No złaź, patałachu.
Musisz się...
Uhu. Dobra. Pół sukcesu. Tu, drzwi, otworzyć, nie umiem. Open the door. No, no.
Powiadają, że te starożytne norskie kurhany są czasami niemożliwe do spenetrowania.
Guzik mnie to obchodzi.
Nie wygląda to na specjalnie skomplikowane.
Je, naprawiłem Freya. Tak się nazywa Frey, tak.
To całkiem łatwe. Nie wiem, jaki problem ludzie mają z tymi zamkami. Wystarczy odrobina wiedzy i dużo umiejętności. To powinno wystarczyć. Idź przodem.
Już patataja. Let's go! Odbugował się quest z Freyem, a mi się prawie skończył odcinek. Jak to możliwe? <gasps> Czyli co? Czyli kontynuować będziemy w następnym odcinku? Zobaczymy. Wyciągamy broń. Mam tą babeczkę znaleźć, tak?
Co za smród. To miejsce wionie śmiercią. Miej się na baczności.
Hello.
Co to było?
Gościu, bo się spocisz, ej.
To nie była walka, tylko egzekucja.
Oj tam, czepiasz się szczegółów. Ciśniemy dalej. Chcę szybko tego questa zrobić.
Pociągnij za tamten łańcuch, ale uważaj na kolce. Wygląda na to, że Karliah na nowo uruchomiła wszystkie kolce.
Jakie kolce?
To nie potrwa długo.
Jasne, że nie.
Jaka szkoda.
On ma jakiś magiczny sztylet chyba, czy tam... No, sztylet i miecz, whatever. Ty też powstaniesz?
Co to?
Tak.
Twoja nieudolna próba ukrycia się znieważa.
Co ty gadasz do Draugra? Głupiś czy co? O, pułapka. O, jeszcze jedna. Tam nic nie ma. Czy ja miałem iść przez te drzwi? Bo tutaj jakieś drzwi są, trzeba sprawdzić, co za nimi. Ajajajajaj, so close. Je, potionki. Jakieś miecze. Ciśniemy dalej.
Nie jesteś zagrożeniem.
<laughs>
Jedynie utrapienie.
One hit, one kill.
Nie jesteś zagrożeniem.
Yeah! A się nogi zostały.
Drogi!
Won. <laughs>
Twoje życie należy do mnie!
Dobra, nawet ich nie przeszukuję, nie warto.
Splunę na twoje ścierwo.
Pudło, pudło.
Twój koniec jest...
Wow, ziom. Ranisz mnie.
Drogi! Zabiłem tysiące takich jak ty. Nic nie znaczysz!
Dobij go tam, ziom.
To przed nami jeszcze dwa.
Za ofiara los. O, ebonowa strzała. Ładna ilość.
Takie.
Dobra, gdzie miałem leczenie? Pod ósemką, dobra. Oj, nie to.
To tam. Twoja nieudolna próba ukrycia się znieważa.
Gościu, mniej gadania, więcej walczenia. Dziękuję.
Tak kończy się lekcja.
Tędy? Tu jest łańcuch, dobra. Lecimy, czyli ta Lidia i pies zostały na górze chyba. Wow. Też umiem, też umiem.
Twój koniec jest bliski.
Czemu nic nie robię? Ups. W ogóle to jest chamsko, nie? Bijemy się, bijemy się, a Zygfryd co robi? A Zygfryd sobie idzie otworzyć zamek. Mówi, poczekajcie chwilę, tylko otworzę te drzwi. <laughs> O, skrzyneczka.
Wow.
Splunę na twoje ścierwo!
Dobra, skończ się. O, on miota leci.
Nic nie znaczy!
<laughs>
Dzwoneczki z kości. Sprytne. Założę się, że mają obudzić draugry. Nie trać żadnego z nich.
Dlaczego? Więcej draugrów to więcej expa. Idziemy farmić przecież. Leżeć. O, jakiś silniczek. Silniejszy, nie? Moment, moment. Ja chcę sobie odnowić trochę, gdzie są mikstury. Czekaj, odnawia 100% HP. Jasne, wypijemy. Zdolność ciężki pancerz o 20 przez 60 sekund. Ta co, łyknijmy. Udźwignie, ja chcę trochę kondycji odnowić. O. A co? Kurde, Atrona, spadaj. Zajmuję się nim. Ja chcę tego zabić. Mam jego Atrona. <laughs> O, biegam jak pijany z takim jednego miecza. Kurde, przez chwilę wystraszyłem się, że to pies. Już koniec czasu odcinka, ale lipa. To co, trochę go przedłużymy może, nie? Gościu, wstawaj. Nie pękaj. O, srebrny naszyjnik. Nie. Nie. Niech będzie. Mam iść do góry, tylko pytanie już niektóre. Spróbujmy tędy. O, przechodzę nad tym wszystkim. Uuu, jaki bajer. A, dobrze idę nawet. Haha. Kto by pomyślał.
Karliach zawsze było.
Sanktuarium Śnieżnego Woalu. Dobra. Dobra, gdzie to? Na zegareczku dodam 5 minut po prostu. Bo też nie bardzo mam czas, żeby aż tyle kontynuować. I dobra. 5 minut i kończymy.
Nie jesteś zagrożeniem. Jedynie utrapię.
Zginięty kolejny. Jeszcze jeden. Ty masz tarczę i czemu się śmiejesz ze mnie, góra?
Zabiłem tysiące takich jak ty.
Bum, jak dostał.
Twój ostatni oddech!
Jeszcze ty żyjesz.
Twój ostatni oddech!
Leżeć. Dziękuję, pan śmierci. Miał jakiś fajny item, chociaż złoto i amulet. O! Jakiś amulet. Tarczy nie chcę, ale złoto owszem. Moczka, sztabka, złoto, pierścionek. O. Dobra, go, go, go.
Co to było?
A, czyli zaraz, ja się już nie skradam w ogóle przez całego tego questa, tak?
Fus?
Wow, sorry, Frank. <laughs> Wiesz, shit happens i te sprawy.
Nic nie znaczysz!
Bum! Leżeć, mendo. Tak, dostał, że aż przez ściany znaczy przez kratę przewrócił ten. Co trzeba zerwać? Dziękuję. Ametyst, szafir, to... A, nieźle.
Twoja krew przyozdobi moje ostrze.
Dobra, ty go zabij, a ja poszukam jakiegoś wyjścia stąd. Wow. Dobra, to ja zabiję tego.
Ostatni oddech! Tysiące takich jak ty.
Miał coś ciekawego chociaż przy sobie? Trochę złota. O. Ebonowy młot bojowy. Zbrojowy. <laughs> Ty, no kurde, nie daj sobie rady z głupim draugiem. Patrz, tak to się robi.
Jaka szkoda.
Jaka szkoda, mógł cię zabić, masz rację. Też żałuję. Topory?
Jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj również była.
O, nie widziałem cię. Zlałeś się ze ścianą, ty cwaniaku. O, bum! I headshot.
To nie była walka, tylko egzekucja.
Oj tam, szczegóły. Spalone zwłoki, draugr. Dobra, go, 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 go.
Idealnie.
Cena zasadzkę. Przygotuj się.
Tam mam iść, gdzie to mam iść?
To tam! To nie było warte mojego czasu.
Dobra, wyjdź. O, co to było? Jakiś silny. Dobra, to się bawcie, chłopcy. Jak ja tu mam wejść? Nie masz odpowiedniego przedmiotu. Ale lipa, może on ma. Bo tam chyba mam iść. Dobra, to trzeba zabić tego kolesia.
Plunę na twoje cierpie. Moje...
Dobra, czekaj, bo mi trochę HP spadło. To tak, tu się leczymy, a tu się będę dziabał. Wow, wchłania moje HP. To ja wchłaniam jego? Nie wiem, czy na nogę mam uzbrojony. Ale aż się przewróciłem. Ojejku, nic nie wiem przy sobie. Gdzie mam iść? O, tu się coś otwarło? Nie, ja tam byłem przed chwilą. Gdzie teraz, panie? Kuferek? Tarcza... Ja bym jeszcze weźmiemy. Dobra, nowe słowo. O, nauczę się nowego słowa. Akurat na koniec odcinka. Znasz słowo mocy broń, rozbrojenie. O! Interesujące. I już przekroczyliśmy 25 minut. Tak więc kończymy odcinek i w następnym odcinku będziemy kminić, skąd wziąć pazur, żeby tam się przedostać. Jeszcze przeczytamy lód chityna. To już widocznie czytałem. Dobra, no nic, to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!